Wyjaśnienie sceny po napisach filmu produkcji amerykańskiej Black Panther, Wakanda Forever, Black Panther, Wakanda w twoim sercu, w naszym sercu, w naszych sercach, Black Panther, Czarna Pantera, Wakanda Forever, Wakanda w naszym sercu, Forever. W finale filmu widzimy finał, po nim pojawia się scena, to zawsze w filmach Marvela, i w tej scenie do księżniczki Shuri, obecnie urzędującej Black Panther, podchodzi Nakia, partnerka tragicznie zmarłego Black Panthera, T'Challi, przedstawia jej dziecko, sześcioletnie, sześcioletnie, tak, i mówi, to jest syn T'Challi, nazywa się Black Panther, znaczy nazywa się T'Challa, jak jego ojciec. Wtedy Shuri patrzy na niego, widzi, tak, to jest syn T'Challi, T'Challa i no, scena wyjaśniona. Mam nadzieję, że troszkę wam to ułożyło w głowie pewne rzeczy związane z tą sceną i już wiecie, o czym jest ta scena i co ona nam mówi. I jest scena wyjaśniona z filmu Black Panther, Wakanda Forever, w naszym sercu Black Panther, Wakanda Forever, Czarna Pantera. Dziękuję za uwagę i zapraszam do łapkowania, lajkowania, subskrybowania. Tak.